Poczta Państwa Izrael ma tyle samo lat, co samo państwo. Jej struktury istniały już wcześniej w ramach administracji mandatu brytyjskiego i po ogłoszeniu niepodległości przez państwo Izrael po prostu, tak powiem, te struktury zostały przekazane pod zarząd nowych władz izraelskich. Pierwszy znaczek pocztowy państwa Izrael został wyemitowany z jednodniowym opóźnieniem tuż po ogłoszeniu niepodległości ze względu na szabat i ponieważ poczty były zamknięte. Co ciekawe, na pierwszych znaczkach państwa Izrael nie ma w ogóle nazwy państwo Izrael. Wynika to z tego, iż były one przygotowywane w warunkach jeszcze okupacji brytyjskiej, w tajemnicy przed władzami brytyjskimi i w momencie, kiedy zlecono druk znaczków, przywódcy ruchu narodowego jeszcze nie ustalili, jaka będzie oficjalna nazwa nowego państwa żydowskiego. Czy będzie to Izrael, czy Erec Izrael, czy Judea, czy Syjon. Rozmowy jeszcze trwały. Tak więc na pierwszych znaczkach wyemitowanych przez Pocztę Izraelską jest napis Doar Ivri, poczta hebrajska. Logo Poczty Izraelskiej przedstawia biegnącego jelenia. To logo zaprojektowali bracia Szamir, ci sami, którzy zaprojektowali wcześniej herb państwa Izrael, słynną menorę z gałęziami oliwnymi. Oficjalnie wiąże się wybór jelenia na symbol poczty z cytatem z Księgi Rodzaju, z błogosławieństw Jakuba. Kiedy błogosławił on swojego syna Naftalego, Jakub przyrównał swojego syna Naftalego do łani, jest szybki jak łania i przynosi dobre wieści. W luźnym tłumaczeniu. To prawda, logo przedstawia jelenia z porożem, czyli raczej nie jest to łania, ale można uznać, że jest to licencja artystyczna, aby nie było wątpliwości, o jaki gatunek zwierzęcia chodzi. To są moje pierwsze znaczki izraelskie, jakie nabyłem. Przedstawiają słynne witraże Marka Chagalla ze szpitala Hadasa w Jerozolimie. Znaczki izraelskie są mi szczególnie właśnie bliskie ze względu na estetykę. Bez kozery powiem, że są to jedne z ładniejszych znaczków w ogóle. Tematyka znaczków jest oczywiście szeroka, czyli historia państwa Izrael, kultura, sztuka.
Motywy biblijne, religijne. Zbieranie znaczków to nie tylko relaksujące hobby. Dla mnie to także sposób na poznawanie innych krajów, innych kultur, historii, geografii i pod tym względem znaczki izraelskie są naprawdę rewelacyjne, ponieważ dają bardzo szeroki przekrój, nie tylko skupiając się na wydarzeniach historycznych, martyrologii, ale też poświęcają dużo uwagi takim rzeczom jak życie codzienne, problemy społeczne, biznes, nauka, technologia, kultura, sztuka, fauna, flora. Jest tego naprawdę dużo. Znaczki są bardzo ładne i cieszą oko. Jak wielu filatelistów mam, że tak powiem, szczególną słabość do wyszukiwania poloników w zagranicznych emisjach. No i Poczta Izraelska i Poczta Polska miały kilka wspólnych wydań, jak również wśród znaczków izraelskich znaleźć można trochę ciekawostek czy motywów związanych z Polską. To jeden z moich niedawnych nabytków, koperta pierwszego dnia obiegu ze znaczkami zaprojektowanymi przez znanego polsko-żydowskiego artystę Artura Szyka, słynnego ze swoich karykatur podczas II wojny. Znaczki nawiązują właśnie do święta Sukot. To tyle dla mnie cenne, iż udało mi się nabyć kopertę z autografem autora. Znaczki zostały wyemitowane w Izraelu w roku 1950. Inną ciekawostką związaną z Polską są datowniki oraz koperty okolicznościowe emitowane przez kibuc Lochamei HaGetaot, kibuc bohaterów getta, założony przez Antka Cukiermana i innych ocalałych z powstania w getcie warszawskim. Tutaj jest cytat z Adama Mickiewicza. Z czasów bardziej nam współczesnych mamy tutaj wydanie sprzed 2 lat, podwójne wydanie wspólne Poczty Polskiej i Izraelskiej upamiętniające odzyskanie niepodległości przez oba kraje. Wcześniej z kolei Poczty Polski i Izraela upamiętniły rok Polski w Izraelu, emitując znaczek z Berkiem Joselewiczem. Tak więc przy okazji Światowego Dnia Poczty i Znaczka Pocztowego zachęcam do kolekcjonowania znaczków, a jeśli nie, to przynajmniej do odwiedzenia państwa Izrael, kiedy tylko to będzie już możliwe, i wysłania stamtąd bliskim czy znajomym kartki, listu z jakimś gustownym, efektownym znaczkiem. Naprawdę warto.